Proszę Państwa, bierzemy się do pracy i wchodzimy w kolejny temat. Tym razem specjalista od rozwiązań biznesowych, a dokładnie rzecz biorąc inżynier bezpieczeństwa sieciowego z ponad dziewięcioletnim doświadczeniem, który od lat realizuje się jako architekt rozwiązań security w Sevenet, dbając o cyfrowe bezpieczeństwo małych i dużych klientów. Long story short, Bartosz Kuca, zapraszam.
Dziękuję bardzo. Na prezentacji Zero Trust. Ufać czy nie ufać? Generalnie, jeżeli spojrzymy na aktualne trendy w dziedzinie cyberbezpieczeństwa, odpowiedź jest jasna. Nie ufać. Nigdy nikomu, niczemu. Dlaczego? Postaram się to wyjaśnić w tej krótkiej prezentacji. Wyjaśnię termin Zero Trust, pokażę parę pokrótce produktów, które pozwolą organizacjom osiągnąć stan bliski Zero Trust. Na tyle, ile to jest możliwe oczywiście podczas krótkiej prezentacji. Więc zaczynajmy. Czym jest Zero Trust? Dla każdego klienta będzie czymś innym, czymś unikalnym. Dla jednych to będzie segmentacja na firewallach, dla jednych to będzie autoryzacja dostępu do sieci, zabezpieczenie urządzeń końcowych, kontrola dostępu fizyczna i każdy z tych klientów będzie poniekąd miał rację, ponieważ Zero Trust wpasowuje się w każdy tak naprawdę ten element, który ma coś wspólnego z bezpieczeństwem i kontrolą dostępu. Według oficjalnej definicji amerykańskiego NISTA Zero Trust jest ewolucją ze statycznego bezpieczeństwa opartego na sieci, czyli na jakichś tam adresach źródłowych docelowych, do dynamicznych wartości, takim jak tożsamość użytkownika, aplikacja, z której korzysta, e, ważność jego urządzenia, certyfikat i tak dalej. Rzeczy, które dynamicznie się mogą zmieniać, które możemy weryfikować cały czas. To nie jest już jednorazowa e, weryfikacja, że ktoś przyszedł z Katowic, z V LAN-u dwieście dwanaście od użytkowników, to musi być użytkownikiem. No niekoniecznie, nie, nie musi to być prawdą. Ktoś mógł ukraść jego poświadczenia, ktoś mógł przyjść fizycznie, podpiąć się tam innym urządzeniem. Tym jest Zero Trust. Upewnieniem się, że mamy do czynienia z tym, z kim powinniśmy mieć, że przyszedł zaufanym urządzeniem, komunikuje się z tym systemem, z którym powinien się móc komunikować. I tak, nanosząc Zero Trust na trendy, które mamy aktualnie na rynku. Przede wszystkim cały czas wektor skierowany na użytkowników. Wektor białkowy. Użytkownicy cały czas robią błędy, dają się nabrać na phishing, wpisują credentiale na stronach, gdzie nie powinni. Potem atakujący oczywiście chcą te poświadczenia wykorzystać przy dostępie do naszych systemów. Aplikacje. Mamy coraz więcej aplikacji w data center i nie tylko. Coraz więcej tych aplikacji jest podatna, ma jakieś błędy w swoim kodzie. Coraz częściej recyklingujemy biblioteki. Deweloperzy też nie chcą wkładać mnóstwa pracy w ten każdy nowy system i z roku na rok obserwujemy coraz więcej podatności zaobserwowanych na rynku.
I uwaga, coraz więcej z tych podatności jest podatnościami krytycznymi, na które rzeczywiście musimy zwrócić uwagę. Mogą one prowadzić do wycieków danych, czego oczywiście nie chcemy, bo wyciek danych w literze prawa europejskiego i amerykańskiego aktualnie jest poważnym incydentem, który należy prawnie obsłużyć, który należy zgłosić do odpowiedniej instytucji i należy podjąć odpowiednie kroki w celu zaniechania jego konsekwencji. Nikt tego nie chce oczywiście. Ekosystem I T, tu też środowisko się zmienia, mamy coraz więcej urządzeń I O T, jakieś czujniki temperatury, czujniki obecności ludzi, zwierząt i tak dalej. E, oczywiście więcej urządzeń smart, każdy ma już telefon, każdy ma jakiegoś smartwatcha, tablet, chce na tych urządzeniach pracować, chce być mobilny. Nie, nie można im tego zabrać, nie można im tego odmówić, ale te urządzenia też mogą być jakimś wektorem ataku, też mogą stwarzać niebezpieczeństwo dla nas. Ataki na infra-, na infrastrukturę. Coraz więcej klientów boryka się z atakami typu DOS, gdzie atakujący nie chce przyjąć kontroli nad jego systemem, chcą go wyłączyć tak naprawdę. Chcą zabrać nam system, który dla nas generuje dochód. To jest bardzo poważne zagrożenie, ponieważ takie ataki są bardzo proste do przeprowadzenia. Przenosząc Zero Trust na nasze fizyczne bezpieczeństwo, podejrzewam, że każdy tutaj, większość osób była kiedyś na lotnisku, gdzieś dokądś leciała. Można taki Zero Trust przenieść na fizyczną infrastrukturę lotniska, bo żeby dostać się do samolotu, na płytę lotniska, należy się najpierw zweryfikować. Należy się przedstawić paszportem, dowodem osobistym, w zależności gdzie lecimy. Musimy się zweryfikować. Następnie, mimo iż przedstawiliśmy się, kim jesteśmy, to żeby wprowadzić jakieś przedmioty na teren lotniska, musimy przejść screening, musimy się zweryfikować, musimy nie ufać tej osobie. Dalej, mimo iż zaufaliśmy już bagażowi danej osobie, to i tak kontrolujemy, gdzie ta osoba ma dostęp, ponieważ na lotnisku są pomieszczenia dla obsługi technicznej, do których przecież normalni podróżni nie powinni mieć dostępu. A nawet jeżeli ktoś ma dostęp do tych systemów, to powinien być ciągle weryfikowany, co tam robi, czy nie wykonuje jakiegoś sabotażu, czy nie próbuje uszkodzić krytycznej dla nas infrastruktury. I tak naprawdę Zero Trust można by było skrócić w tych czterech prostych przykazaniach, że zawsze weryfikujemy, nigdy nie ufamy, kontrolujemy uprawnienia i obserwujemy, co nasi użytkownicy, nasze urządzenia robią w sieci. Dobrze, jak to wyglądało historycznie? Historycznie wyglądało to tak, że mieliśmy bardzo płaską sieć, gdzie większość urządzeń, systemów, aplikacji, serwerów, infrastruktury była zamknięta w jednej sieci. Może gdzieś tam w paru miejscach był jakiś firewall, który wykonywał jakąś segmentację, mówił, kto z kim może rozmawiać, ale to też na podstawie jakichś prostych adresów I P, coś, co można było szukać. Patrząc na architekturę Zero Trust, ten stan aktualnie powinien wyglądać tak, że każde z urządzeń, każdy z użytkowników ma swój dedykowany segment w sieci. Ten segment jest dedykowany tylko dla nich. Jeżeli chcą go opuścić, no to muszą spełnić pewne stosowne warunki, muszą spełnić politykę bezpieczeństwa. Nie wszyscy mogą komunikować się ze wszystkim, z czym by chcieli, mają ograniczone te uprawnienia i my to weryfikujemy w czasie rzeczywistym, kontrolujemy. Tyle i aż tyle. No, możecie powiedzieć, a to my mamy Zero Trust, no bo robimy autoryzację, mam login, hasło, mam Wi-Fi z hasłem. Tak, jak najbardziej. To są też elementy Zero Trustu i to też się w tą definicję mieści.
Dobrze, ale bezpieczeństwo zawsze jest takim wrogiem produktywności, tak jak to mi klienci często mówią, bo użytkownicy chcą przyjść do biura, chcą zacząć pracować, ich to nie interesuje, co się dzieje pod spodem, chcą wykonywać swoje obowiązki. I zawsze jest taka walka, jak dużo możemy użytkownikom zabrać, ile niewygody możemy im wprowadzić do życia codziennego, ażeby byli ciągle cały czas bezpieczni, żeby nie wygenerowali jakichś zagrożeń dla naszych systemów. I na to pytanie, na to zagadnienie też stara się odpowiedź Zero Trust. Czyli staramy się prowadzić jak możliwie transparentne dla użytkownika, jak możliwie proste w obsłudze dla użytkownika zabezpieczenia, które nie będą zabierały nam tego czynnika produktywności. Dobrze, Zero Trust nie jest tak naprawdę niczym nowym, bo jakieś początki segmentacji w sieci są tak stare jak i sieci komputerowe. W momencie, kiedy się one pojawiły, rozprzestrzeniły, to pojawiła się także potrzeba do filtrowania tego ruchu, co już na początku gdzieś lat dziewięćdziesiątych obserwowaliśmy, pierwsze routery, firewalle, na początku lat dwutysięcznych mikrosegmentacja, protokół osiemset dwa jeden X. No, nie wyobrażamy sobie teraz, żeby dostęp do Wi-Fi był chyba bez hasła, tak? No, dla większości sieci korporacyjnych do nie tak dawna wystarczyło podejść, podpiąć kabelek w salce konferencyjnej i tada, jesteśmy w sieci. I Zero Trust jest właśnie odejściem od, od czegoś takiego. Nigdy nie ufamy tym urządzeniom, które przychodzą, podpinają, uwierzytelniają się u nas w sieci. Idąc dalej, gdzieś około roku dwa tysiące dziesiątego Forrester użył już oficjalnie terminu Zero Trust, który gdzieś się utarł w nomenklaturze i odtąd ewoluował już właśnie w tym terminie. Google, jak to Google, oczywiście chciał być inny, wielki, wprowadził swoją implementację tego standardu, ale tutaj na ratunek w roku dwa tysiące dwudziestym przychodzi nam NIST, czyli Amerykański Instytut Standaryzacji Technologii, który oficjalnie stwierdza, że Zero Trust jest architekturą, jest standardem. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, rok później, administracja Joe Bidena w Stanach wprowadza strategię Federal Zero Security Strategy, która oznajmia, że wszystkie agencje w Stanach Zjednoczonych związane z governmentem mają w ciągu pięciu lat wdrożyć Zero Trust u siebie w organizacji. W stopniu oczywiście ograniczonym, ale mają, dedyko-, mają mieć dedykowaną osobę, dedykowany zespół, mają ten Zero Trust u siebie wprowadzić. Następnym krokiem jest CISA, czyli Agencja od Cyberbezpieczeństwa, która wprowadza Maturity Model, który pozwala nam się zmapować, jak daleko w tym Zero Trustie nasza organizacja jest, jakie kroki jeszcze musimy wykonać, jaka droga jest przed nami. Coś, co ułatwia tą implementację Zero Trusta. Dalej, ostatnie największe wydarzenie, czyli amerykański D O D, Department of Defense, wprowadza swój własny standard, Reference Architecture dla Zero Trust i oznajmia, że do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku wszystkie odnogi Departamentu Bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych będą zgodne z architekturą, ze standardem Zero Trust.
Także u nas w Polsce mamy implementację Zero Trust, bo standard nistowski osiemset dwieście siedem został dosłownie przetłumaczony na nasze polskie narodowy standard cyberbezpieczeństwa, również o tym samym numerze. Standard ten oczywiście definiuje, jakie systemy powinny wchodzić w skład takiego, takiej architektury Zero Trust, że mamy do czynienia z kimś, kto podejmuje decyzję, mamy do czynienia z silnikiem, który wykonuje te decyzje i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo techniczna definicja, ale bardzo dobrze, że ona jest obecna, bo mamy jasny kierunkowskaz, co musimy mieć, żeby tym Zero Trustem rzeczywiście zarządzać. Bardzo fajny model od C I S Y, Cyber Security Infrastructure Security Agency, taki C E R T amerykański, może bardziej zaawansowany, większy, definiuje jasno, co Zero Trustem jest. Dla nich filarami Zero Trust jest tożsamość, urządzenia, sieć, automatyzacja, procesy działające u nas w organizacji, czy wszelkie rodzaje aplikacje, no i dane. Ale co jest ważne, te wszystkie filary nie stałyby bez fundamentów, bez fundamentów, których w większości zarządzają ludzie, czyli widoczność, automatyzacja, orchestracja, zarządzanie. To jest, to są fundamenty Zero Trust. Bez nich te filary, ten domek by się zawalił. I nad tymi wszystkimi elementami Zero Trust pozwala, proponuje zaopiekować się, zatroszczyć, ażeby osiągnąć odpowiedni stopień bezpieczeństwa. Od razu mówię, że Zero Trust to nie jest coś, co się pojawia nagle u nas w sieci. To nie jest coś, co można kupić, wyciągnąć z kartonu i powiedzieć, że mamy u siebie Zero Trust. Nie, to jest proces, który się ciągnie czasami latami. Implementacja tego rozwiązania może trwać długo. CISA jasno zdefiniowała parę poziomów naszej gotowości na model Zero Trust. Nie bez powodu ta droga z modelu zaawansowanego do optymalnego jest najdłuższa i najtrudniejsza, ponieważ je, łatwo jest osiągnąć jakąś prostą segmentację, kontrolę dostępu, autoryzację do sieci, ale ciężko jest dostosować to do każdej instytucji indywidualnie. Każda instytucja ma swoje potrzeby, ma swoje inne rzeczy, na które zwraca uwagę, co innego u jednego klienta jest cenne, co innego u drugiego klienta. Niektórzy, dla niektórych to będzie portal online, na którym świadczą swoją usługę, dla kogoś to będzie data center, w którym przetrzymują dane tożsamości swoich użytkowników i tak dalej. Obiecałem, że przedstawię też parę produktów, które pozwolą organizacji dostosować się do takiego standardu Zero Trustowego. Patrząc na portfolio Cisco, to większość jest kompatybilna z Zero Trustem. Ja nie będę oczywiście całego portfolio omawiał, bo to nie mamy czasu na takie e, historie w dzisiejszym, ale skupię się na paru najciekawszych produktach, które w dość prosty sposób pozwolą e, zaaklimatyzować nas w tym środowisku Zero Trustowym. Przede wszystkim Cisco Duo, rozwiązanie Multi-Factor Authentication, czyli wieloskładnikowej autoryzacji. To, że użytkownik musi wpisać swój login i hasło, to już wszyscy wiemy, to już jest przeżytek, to nie wystarczy. Musimy zweryfikować tożsamość użytkownika w jakiś inny sposób. Na przykład wykorzystując jego telefon, żeby potwierdził, że on to jest rzeczywiście on. Ewentualnie wysłać mu S M S a, Wykonać połączenie telefoniczne, poprosić, ażeby biometrycznie się zweryfikował na jakimś urządzeniu, albo użył tokena z kodem jednorazowym. To pozwoli nam upewnić się, że mamy do czynienia konkretnie tą osobą, która próbuje się do nas dostać. Ale Duo to nie jest takie proste i głupiutkie M F A, jak, jakby się wydawało. Możemy tutaj brać pod uwagę także inne czynniki. Możemy brać czynnik, jakim jest stan stacji, z jakiej użytkownik się łączy. Owszem, zweryfikował się, on to jest on, ale czy łączy się z zaufanego urządzenia? Czy łączy się z urządzenia, z którego korzystał wcześniej? Czy jest to urządzenie należące do naszej organizacji? To też możemy zweryfikować i na podstawie tych danych podjąć akcję, czy go wpuszczamy, czy nie. Ale uwaga, czy użytkownik łączy się z geolokalizacji, którą znamy. Wiemy, że nasi pracownicy pracują głównie z Polski, ale co gdyby nagle użytkownik przemieścił się pięć tysięcy kilometrów dalej i gdzieś próbował z, z Afryki nawiązać kolejne połączenie w ciągu godziny? No to jest jakiś sygnał, że coś jest nie tak, że prawdopodobnie mamy do czynienia z próbą, e, z próbą fraudów, próbą włamania. Bierzemy pod uwagę obecność sieci Wi-Fi w jego okolicy. Możemy zweryfikować, czy nadal pracuje z domu, tam gdzie pracował wcześniej. Te wszystkie czynniki możemy brać pod uwagę przy autentykacji, przy autoryzacji użytkownika. To nie jest proste potwierdzenie, klik tak, jestem, jestem sobą, tylko możemy jeszcze wziąć coś więcej tutaj pod uwagę. I to dalej, Cisco O R T, najnowszy nabytek Cisco, system klasy Identity Threat Detection and Response. Brzmi fajnie, generalnie o co chodzi? Chodzi o weryfikację kont użytkowników, o utrzymanie tożsamości użytkowników w ryzach, bo często mamy, jeżeli mamy nawet M F A, to możemy mieć je wdrożone w sposób nienależyty, nieuważny, może część użytkowników nie jest objęta tym M F A, tą ochroną. Często mamy jakieś konta opuszczone u siebie w systemach, bo ktoś kiedyś potrzebował dostęp na pięć minut, załatwić co miał załatwić, a to konto zostało, albo jakiś kontraktor. I takie konta leżą w systemie, one są aktywne, ktoś na nie się może zalogować, one nie miały nigdy hasła zmienianego, nigdy nie miały uruchomionej autoryzacji wieloskładnikowej. To jest niebezpieczeństwo dla naszej organizacji. Nadmierne uprawnienia, ktoś kiedyś potrzebował coś wykonać z konta administratora, no i takie uprawnienia mu zostały, bo, bo I T nie zmieniło. Tak, takie rzeczy się zdarzają i to jest codzienność w dużych, rozbudowanych organizacjach, ażeby takimi zdarzeniami zarządzać i żeby móc je zidentyfikować. Czy ktoś próbuje bypassować M F A, czy ktoś wykonuje jakieś podejrzane aktywności, próbuje się logować do systemów, do których nigdy wcześniej się nie logował i teoretycznie nie powinien. Takie inne pytania odpowie nam O R T. W praktyce to wygląda bardzo prosto. Dostajemy ekran, na którym mamy wylistowane zdarzenia bezpieczeństwa. Ktoś przemieścił się fizycznie niemożliwie daleko, korzysta z wielu sesji jednocześnie, z kilku urządzeń, mimo że wiemy, że nie powinno do czegoś takiego nastąpić. Ewentualnie próbuje autoryzować się wielokrotnie do systemów, do których dostępu nie ma. Takie inne rzeczy w Cisco O R T znajdziemy. To jest o tyle fajne, że integruje się z każdym innym systemem, w którym gdzieś mamy informacje o logowaniach użytkownika, Active Directory, W chmurze, lokalne i tak dalej. Wszystkie, wszystkie systemy, które jakieś logi o aktywności użytkowników produkują. Bardzo uniwersalne, ciekawe narzędzie. Idąc dalej. Dostęp do sieci, bo tak jak nie dajemy użytkownikom dostępu do administratora na stacjach lokalnych, bo to jest oczywiście niebezpieczeństwo i to dość poważne, to tak nie powinniśmy też im dawać dostępu do sieci. Nie wystarczy, że sobie użytkownik podejdzie, podepnie się i wszystko gra. Nie. W rozumieniu Zero Trust musimy go zweryfikować, musimy się upewnić, że mamy do czynienia ze stacją, którą się przedstawia, z certyfikatem, tożsamością i tak dalej. I na te pytania, na te problemy odpowiada nam Cisco D N A Center i Cisco I S E, e, osobno bądź razem, w zależności od tego, na co możemy sobie pozwolić. Generalnie to jest narzędzie do prowadzenia segmentacji w sieci lanowej, w sieci dostępowej dla użytkowników, które pozwala nam wprowadzić taką matrycę komunikacyjną, e, na podstawie której kontrolujemy dostęp do systemów dla użytkowników, dla urządzeń, systemów, aplikacji. Działa to tak, że każde urządzenie, które pojawia się w sieci, musi się zautoryzować, dany użytkownik musi się przedstawić, skąd, gdzie, jak, czym, po co, dlaczego. Te wszystkie składowe bierzemy pod uwagę, przypisujemy danej stacji tag bezpieczeństwa. Te informacje możemy oczywiście przekazać dalej do innych systemów sieci, do firewalli, do jakichś S I E M-ów i tak dalej. Możemy sobie wykorzystać w dowolny sposób, ale możemy też przekazać oczywiście na przełączniki, na urządzenia sieciowe. I w momencie, kiedy użytkownik już dołącza do naszej sieci, on jest zweryfikowany, jego urządzenie jest zweryfikowane i przypisujemy mu w matrycy komunikacyjnej ilość systemów podsieci, do których powinien mieć dostęp, do których nie powinien mieć. Tutaj w tej interakcji nie bierze udziału żaden firewall, żadne urządzenie wykonujące aktywną segmentację. To są bardzo proste przełączniki dostępowe. W momencie, kiedy urządzenie już pojawia się w sieci, ono jakąś politykę ma. To nie jest tak, że domyślnie komuś ufamy. Idąc dalej, data center. Jak wygląda aktualnie data center u naszych klientów? W większości tak. Działa? No, no jasne, działa, ale jak się spytamy, co jest połączone z czym, jakie ma zależności, no to z reguły rozkładają ręce i trzeba wołać dewelopera od każdej aplikacji, żeby się dowiedzieć. Cisco Tetration, bądź aktualnie już Cisco Secure Workload, jest narzędziem, które pozwala zapanować nad tym środowiskiem data center, wprowadzić jakąś podstawową, no, a nawet i zaawansowaną segmentację w tym kłębku, tak, żeby wyglądał bardziej zorganizowany. No bo nie unikniemy tego, data center musi być, tam te systemy muszą działać, w jakiś sposób muszą być zorganizowane, ale mogą być zorganizowane w sposób dla nas zrozumiały, czytelny i łatwy w zapanowaniu. Jak to działa? Działa to tak, że do Tetration na podstawie danych sieciowych, na podstawie danych z agentów budujemy profil komunikacyjny każdej aplikacji, każdego serwera, procesu. Jak już mamy ten profil zbudowany, to widzimy, z czym dana aplikacja się komunikuje, na jakich portach, na jakich protokołach, z jakimi adresami.
Jak już mamy te informacje, to możemy zbudować politykę dostępową, politykę komunikacji takiego systemu i nanieść ją na później następne jakieś urządzenia sieciowe bądź firewall. Coś, co manualnie byłoby praktycznie niemożliwe do wykonania, bo jak mamy kilkaset aplikacji w data center, które trzeba każdą osobno ogarnąć, przejrzeć im matrycę komunikacyjną, to bardzo by się przydało narzędzie, które rzeczywiście to automatyzuje i tym jest Cisco Authentication, czyli wprowadzenie segmentation tego stanu Zero Trust wewnątrz data center, bo to nie tyczy się tylko użytkowników, ale też aplikacji oczywiście. Dalej. Jak widzimy, ilość tych systemów w organizacjach coraz to się zwiększa. Mamy narzędzie do tego, do tamtego, narzędzia uzupełniające. Tego się pojawia coraz więcej. One są fajne, zorganizowane, ułatwiają pracę administratorom, ale to są cały czas ludzie. Jeżeli dodamy do tego ilość danych, jakie te systemy produkują, to robi się tego po prostu zbyt dużo. Odpowiedzią I B M-a na takie problemy jest produkt o nazwie Cloud Pak Security. Uwaga, Cloud Pak wcale nie znaczy, że jest w chmurze, może być też on-premise. Taki trik. Co ten Cloud Pak nam daje? Przede wszystkim to działa jak system X D R-owy, do którego wrzucamy informacje z wszystkich systemów u siebie w organizacji. Wszystkich systemów bezpieczeństwa, systemów kontroli ruchu sieciowego, e, serwerów, urządzeń końcowych. Jak już mamy te informacje zebrane w jednym miejscu, no to możemy je łatwo obrabiać. Administrator nie musi się logować do każdego systemu z osobna, tylko w Data Explorerze wpisuje sobie konkretny adres I P, godzinę, datę i czy mamy jakieś informacje na temat tej komunikacji. Nie musi wiedzieć, którędy dany użytkownik przeszedł, przez którego firewalla, czy w jakimś oddziale, czy w chmurze. Data Explorer zwróci mu wyniki, przeczesa wszystkie źródła, jakie tylko zna. Dalej. User Behavior Analytics. Jak już mamy informacje zebrane w jednym centralnym miejscu, to głupio by było ich nie analizować pod kątem aktywności użytkowników. E, czyli to, co robił wcześniej O R T na małą skalę na podstawie samych eventów logowania, tutaj możemy mieć rozbudowane o konkretną aktywność użytkownika. Widzimy, gdzie użytkownicy się łączą, do jakich systemów. Część z nich możemy sobie oznaczyć jako bardzo ważne, część z nich jako mniej. Jeżeli użytkownicy wykonują jakieś akcje, których nie powinni, User Behavior Analytics zwróci nam informację o potencjalnym niebezpieczeństwie. Risk Manager. Jak już wiemy, co jest dla nas cenne, co robią użytkownicy, to możemy powiedzieć, czy mamy do czynienia z potencjalnym incydentem, o grube słowo, zdarzeniem bezpieczeństwa i Risk Manager podpowie nam, na co powinniśmy zwrócić uwagę, gdzie są rzeczy, które są dla nas istotne, czy ktoś próbuje do nich uzyskać dostęp. Dalej, Threat Intelligence Insight. Mamy bardzo dużo informacji, I B M ma bardzo dużo informacji, możemy to ze sobą pożenić. Pobierając feedy o kampaniach zagrożeń, cyberzagrożeń z chmury threat feedowej I B M, a możemy to nanieść na informację na naszą bazę daną, danych, którą mamy już w qradarze. Możemy sobie porównać, czy aktywność w naszej sieci nie nosi znamion kampanii, która została gdzieś zaobserwowana dzień, tydzień, parę godzin temu w Azji Południowej, bo może nas też ktoś atakuje w podobny sposób. Świetne narzędzie dla działu bezpieczeństwa, które chciałyby szybko zweryfikować, czy jesteśmy podatni na dane nowe zagrożenie. To tyle z przygody Zero Trustowej, tyle co można w dwadzieścia minut o Zero Trustie. Mam nadzieję, że Państwo zapamiętacie najważniejsze rzeczy, że Zero Trust zakładamy, że nikomu nie ufamy. Bardzo proste tak naprawdę, ale patrząc na to pod, pod kątem technologicznym, oczywiście nie ufamy nikomu, niczemu, nawet jeżeli znajduje się w środku naszej sieci, nawet jeżeli jest w tym środku sieci już od paru lat, cały czas weryfikujemy ten stopień zaufania. Tak jak tutaj to widzimy, recyklingujemy ten profil. Musimy mieć pewność, że mamy do czynienia z zaufaną aplikacją, z zaufanym użytkownikiem, który łączy się do zaufanej destynacji, do zaufanej aplikacji docelowej. To nie jest jednorazowa, jednoetapowa weryfikacja, tylko coś, nad czym panujemy cały czas. Dziękuję bardzo. Gdyby ktoś chciał porozmawiać o Zero Trust, zapraszam oczywiście do kuluarów. Oferujemy także inne rozwiązania z cyberbezpieczeństwa. Ja i koledzy służymy pomocą oczywiście po sesji. Dziękuję.